Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo...
Łupiesz nóżką w każdy weekend, jesteś ostrym zawodnikiem. Masz technikę na panienki, puszczasz im moje piosenki.
Witam was, ludziska. Ja jestem blumasters, gramy sobie w Terrorist Takedown dwa, nie drzeć mi się tu. O, tu jest tu. Gramy sobie w Terrorist Takedown dwa. To jest oczywiście nowówka, to jest oczywiście Blu się nudzi, żeby nie było. Że to kolejny coś tam. No. A więc uwaga, uwaga, dajemy okej. Okej. Dobrze. Jeden gracz. W gierkę gram dopiero pierwszy raz, więc wiecie. Idziemy na średnim. Bo bym sobie jeszcze nie poradził.
اعطيني فردك، بعطيك هيدا مشان الفرد.
Ferdek Boże. Kiepski. <laughs> Ludziska.
لشو موته؟ السلمات منزل لك يا مجنون.
Nie wydzieraj się. Polak!
Topór, tu Kosa. Raportuj, odbiór.
Kosa, tu topór. Jesteśmy na pozycji. Masz jakieś info o Salimie? Odbiór.
Ukrył się w magazynie koło bazaru Shamsudin. Ma informacje o porwaniach. Ruszać!
Dobrze.
Z kim właściwie mamy do czynienia? To wróg czy przyjaciel? Odbiór.
Taki sam przyjaciel jak wszyscy wokoło.
No, zajebiście. Ej, wy dwaj. Chyba nic nam tu nie grozi. Rozdzielając się, zwiększymy obszar poszukiwań. Zbiórka na bazarze.
Jeszcze jedno, kapitanie. Bera to przyjazne miasto. Tylko uważajcie na latające kamienie. Ale nie dotykajcie cywilów, bo dziennikarze zeżrą was żywcem. Bez odbioru.
Będę pamiętał. Bez odbioru.
<laughs>
Jeśli będą tak przyjaźni jak poprzednio.
Chyba. O kurde.
Słyszeliśmy strzały. Wszystko okej?
Ta, jestem cały. Wokół sami przyjaciele.
Z dupy się zupełnie pojawił. Ludziska, widzieliście to? Nie wiadomo skąd. Nagle no. Nie ma mnie. O kurwa. Przecież nawet niezła gierka. Sporo akcji. Szkoda, że się pojawiają zupełnie z dupy. Albo ja tego nie widzę. Mi się podoba. Bo jest napierdzielania. Czyli to, co ja lubię. A się rzuca granata. Chuj, lecimy z nożem.
Kapitanie, napierdalają do mnie.
<laughs>
Nadal cisza.
Polacy! U mnie cisza. O kurwa! Kapitanie, napierdalają do mnie. Polacy! Przynajmniej grę wiem, że gram ze swoimi. Jeszcze tak rzucę, wiecie. Dla pewności. Żryj jeszcze jeden! Czy nie podoba? Giń. Gińcie! Nie ma was! Mordorus Elitorus! Stopień kurna wyższy. Widzieliście to? Jaki podpierdzielacz mały? Broń podpierdzielił i spieprzył. Mhm. Haha. Jednego mniej! Albo no to jednego więcej. Gdzie podchodzisz? Hej, no! Nie Niemcy. Nie Sniper Live. Ni chuja nie dam się. To jest poziom średni, nie padnę. Nie jestem wcale taki cienki.
Kurwa, kłopoty!
O kurde. Chyba zabiłem cywila. Cywila, wiecie? Ale ja nie chciałem. Tam jest kolejny. Proszę się, spokojnie. A ja nie widzę, gdzie oni są. Zgubię, nic nie widzę, kurna. X. Latarka, dobra. Gdzie? Tu. O! Nie zginę, nie zginę, no wcale. Ale niezła gierka. Ciekawi mnie tryb multi. Jakby tu wyglądał. Ludziska. Wiecie? Posuń się. To wiecie, co tu jest. Sorki. Wiem, ja mnie strzelać do cywili. To nie cywil. Nie widzieliście. No nikt nie widział ani nie słyszał nikt. Więc wiecie.
pięćdziesięciu na jednego. Widzieliście to? A co spryciarze? Ja pierdzielę. Więcej by ich tam nie, nie było. Porzucamy trochę granatami. Nie mamy już granatów. Szkoda. Gdzie? Jacy kamperzy. Ja... Głupi kosz. Kosz mnie blocket. Blocket kosz. Kick him! Acker.
Kłopoty!
Tam się nie da. Da się. Sekundę. Ser. Dobra, jestem ponownie ludziska. Możemy jechać dalej. Gdzie się pchasz? Gram dla bezpieczeństwa i wchodzimy. O Boże! Chciałem zakampić za samochodem. Ale nie, to nie ta gra. Tu się nie da zakampić. To kurna Polacy. Widzicie, jak bardzo miło traktowany kraj. Ludziska, widzicie, jak nas wszyscy lubią, które się na monitorze wyświetliło. Oj, zabili mnie. O nie! Nie. Punkt kontrolny. Powiedzcie, że jest. O. Chyba przypadkowo, przypadkowo wyłączyłem całkowicie.
Kłopoty!
Kłopoty ta. Jedne... O, no, nie no, gin! Jacy cheaterzy, ja pierdzielę. Wychodź. Dla mnie to nie problem. Odpoczywaj. Boże, ile tu was jest. Uff. <laughs> Nawet za mną. Kurde ninja. Ale gierka fajna. Podoba mi się.
Kłopoty!
Trudno, że kłopoty, trzeba uciekać.
Spadaj. Jak ci idzie? Spoko. Co? O kurna, nieśmiertelny. Nabije, nabijam do niego i nabijam, a ten nic. Leci dalej. Tak by nic. No strzelaj sobie, no strzelaj.
Kłopoty!
<laughs> Gilgocze, gilgocze było. Tylko nie brał, tylko gilgało. X D. Podajcie to. O, o, o. Cii. Mm. Granat. Grenades. O. A wiecie, co zrobimy? <laughs> A teraz puk, puk. Dzień dobry. <laughs> Grypa szczur, no dobra, nie. Przejdziemy to?
Kłopoty!
No kłopoty, kłopoty. Nie wiem, jak to przejść za bardzo. Co to? A, to jest ta broń. To chujstwo. Umieraj! Wy też tam umierajcie. Słyszę cię, ale nie wiem gdzie. Widzę cię, widzę cię, widzę cię, umierasz. Widzę, jak umierasz. Mówiłem coś. Ej. Wow! Chciałem tylko broń zmienić. Dobra, tym razem nam się uda, już chyba wiem, jak to zrobię. Najpierw ich na dupie granatami, dopiero później.
Kłopoty!
Dobrze, wiem, że kłopoty. Co mnie to? F. Teraz ich patrzcie. Jeden. Drugi. Trzeci. O Boże.
Ja pierdzielę, ci też. Z czego się zabić nie da? F. Dawaj tego A K. Ja pierdzielę, ja idę stąd. Pff. Idę po jakąś broń. Ma tutaj jakąś broń. Z taką bronią to ja dużo nie zrobię. Szczególnie z tą amunicją. Tyle amunicji. Ja pierdzielę, o. Amunicja. Ma ktoś więcej? Szukam amunicji, szukam, szukam. O, rowerek. Wypijmy się rowerkiem. Dobra, może znajdziemy coś trochę amunicji. Dobra, nie będziemy się na sam początek wracać, bez przesady. Mamy trochę amunicji, tam powinno wystarczyć. Grenadesy by się jeszcze jakieś przydały, czy coś, nie? No. Słyszeliście te dźwięki? Umierający pies, kurna. Myślałem, że on nie żyje. Minus jeden. Nie, od tej gry po prostu się powinno umierać. Ta gra jest za karę do grania. Zagraj sobie spokojnie. Jedź na, jedź na średnim. Tu jest. Mam gnoja. Dobra. Nie, nie mam amunicji. Nie, proszę. Nie chodź tu tylko. Tylko tu nie przychodź. Gdzie jesteś? Dobra. Nie, skąd? Skąd oni do mnie nawalali? Gdzie ktoś skąd oni nawalają? Bo ja nie za bardzo właśnie. No nie, już tak blisko, ja pierdzielę. Czemu tu nie ma... Ja pierdzielę. Dobra, ostatni raz. Tak, teraz mi się nie uda, kończę już ten odcinek.
Kłopoty!
Dobrze, że kłopoty, cieszę się.
Tu jest jeszcze jeden granat. Jeszcze raz zaszpikuję granatami, spokojnie. Stać mi na granaty. No, macie. Idę po broń. No, tego gówna nawet nie chcę. Nie chcę wiedzieć, co to. Na gówno zmieszane z spermą i... Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, łapkujcie! Już więcej w to gówno nie gram. Gierka fajna, ale dla mnie za trudna. Zgubi, zły poziom sobie wziąłem. Ładna, łatwym powinienem jechać i... Piszcie w komentarzach, jaką grę mam zagrać następnym razem, bo już serio nie mam pomysłów. Papa ludziska.